Czy wiesz, że założona bynajmniej nie przez przodków rapera Popka w tysiąc sześćset czternastym roku Tirana została oficjalnie uznana za stolicę Albanii dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku? Obecnie zamieszkuje ją około sześćset tysięcy mieszkańców i znana jest jako miejsce, w którym koegzystują różne religie. Znajdują się tu meczety, kościoły katolickie i prawosławne. Miasto w ostatnich latach zasłynęło ze swoich kolorowych budynków. Pierwotny zamysł zakładał odmalowanie przede wszystkim szaro-burych budynków postkomunistycznych, obecnie natomiast nawet nowe budownictwo wpisuje się w ten trend. Z Tirany znajdującej się na wysokości około stu dziesięciu metrów nad poziomem morza kursuje kolejka linowa dajti Express, łącząca miasto z Parkiem Narodowym Góry Dajti, leżącej na wysokości około tysiąca sześciuset metrów, na której czekają na Was atrakcje takie jak między innymi park linowy czy szlaki turystyczne. Koszt przejazdu w obie strony wynosi dwanaście euro. I na koniec w Tiranie znajduje się piramida, a raczej budynek w jej kształcie zbudowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku jako muzeum poświęcone Enverowi Hodża, długoletniemu przywódcy komunistycznemu Albanii. Dobra, ja zmykam do kolejnego miasta i zastanawiam się,